Bardzo się pan sobie. Chciałem zapytać, czy pan jest przekonany, że to za sprawą Pegasusa te rozmowy wyciekły i jeśli tak, no to czy w tym zawiadomieniu też wskazywał pan jakieś konkretne osoby, ma pan konkretne podejrzenia wobec konkretnych osób, które mogą stać za tym wyciekiem?
Proszę Państwa, te rozmowy, moja rozmowa z Donaldem Tuskiem, która została opublikowana trzy dni temu, z pewnością pochodzi z okresu, w którym wedle badań Citizen Lab, wedle ustaleń prokuratury byłem nagrywany Pegasusem. Te nagrania poszły do C B A, tam zostały zdefiniowane jako rozmowy prywatne i wedle protokołu zniszczone. Ale wcześniej prokuratura, a dokładnie pan Bogdan Święczkowski, przyjaciel pana Gmyza, zrobił sobie kopię tych yy, nagrań. Wbrew yy, yy, prośbom C B A. No, wnioski, proszę Państwa, są dla mnie w tej sprawie oczywiste. Ta rozmowa z Donaldem Tuskiem została nagrana Pegasusem, opublikowana w sposób nielegalny i tam mamy cały szereg przestępstw popełnianych w międzyczasie. Jeżeli chodzi o, natomiast o taśmę, którą puściło wczoraj, czy chyba wczoraj, czy przedwczoraj, w poniedziałek wieczorem pan Sakiewicz, taśmę, w której mówię o sytuacji obecnej z dwa tysiące dwudziestego piątego. Ona pochodzi z mojego programu na YouTubie. Nie wiem, dlaczego została nazwana tajną taśmą, bo ja się jej nie wstydzę, możecie Państwo ją sobie odsłuchać. Cieszę się, że dzisiaj T V Republika próbowała wejść na tę konferencję, ale no, nie chciałbym ich pozbawić tej szansy, żeby program, który zaraz będzie na moim YouTubie, ale już, albo już jest, był później znowu przez nich potraktowany jako taśmę prawdy i ujawniony jako odkrycie dziennikarzy śledczych T V Republika.
No, a jeśli chodzi o te najnowsze, tam są jeszcze rozmowy z Michałem Kamińskim.
Ja ich szczerze mówiąc nie słuchałem. To, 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 co wysłuchałem, to to, że Republika odkryła, że mówię do mojego taty tatusiu. Tak jest. To jest prawda. Mówię czasem do mojego taty tatusiu. I chciałbym zwrócić uwagę też wszystkim pracownikom mediów, dziennikarzom. Z zapytaniem, czy wy byście chcieli, aby w przestrzeni publicznej padały wasze prywatne rozmowy i żeby wszyscy wiedzieli, jak mówicie do swoich bliskich. Bo tak naprawdę to, co robi T V Republika, to mnie motywuje, bo to obrazuje, czym oni żyją i jakie jest państwo PiS. Bo oni ciągle przecież korzystają z tego, że mieli władzę państwową, bo te nagrania zostały po prostu ukradzione ze służby specjalnej.
I państwo PiS to właśnie jest państwo podsłuchu nielegalnego. Państwo PiS to jest państwo, w którym nawet rozmowy adwokatów z klientami są publikowane, możecie państwo je słuchać. Jeżeli do tego dojdzie, proszę państwa, tajemnica adwokacka, tajemnica obrończa zawsze miała, ja przecież byłem obrońcą pana Gawłowskiego, tak? Zawsze miała status porównywalny z tajemnicą spowiedzi. Czy nawet pytam zwolenników PiS, czy chcielibyście państwo, aby podsłuchy w konfesjonałach były publikowane w mediach, żeby ludzie posłuchali? Czy to jest waszą intencją? Czy tak ma wyglądać wasza walka o sprawiedliwość? Bo mam wrażenie, że w tym bagnie demoralizacji, w którym znalazł się pan Sakiewicz i banda tych jego, no nie boję się tego nazwać, no przygłupów, no bo jeżeli ktoś publikuje moją mm, audycję z, z YouTube'a jako tajną taśmę z, o, śledczą, no to nie jest za mądry. Ale ta demoralizacja jest tak głęboka, że oni nawet nie widzą, że popełniają przestępstwo, że robią coś złego. Dla nich jakakolwiek forma uderzenia we mnie, w sytuacji, w której próbują zablokować ten proces sprawdzania wyniku wyborczego, bo przecież taki jest cel tych, tych wszystkich ataków. Od kilku dni publikowane są wyłącznie ataki w T V Republika na mnie. Dlaczego? Dlatego, że tysiące ludzi jednak złożyło ten protest wedle mojego wzoru, tysiące innych zachęconych trochę. Myślę, że w Sądzie Najwyższym będzie dwadzieścia tysięcy protestów wyborczych. I to poważnych protestów. To nie są, to nie są wszystko jednokartkowe protesty. I bardzo dobrze uzasadnione. Tak więc z tego wynika ta ich taka zaciekłość, że nawet są gotowi narazić się na odpowiedzialność karną po to, żeby we mnie uderzyć.